Siema, witam was w kolejnym materiale. Ulepszam właśnie sztylety Zodiaku metalem. No i niestety nie powiodło się. Psycha mi siadła i postanowiłem wbić podręcznikiem. No i teraz będę się pieprzył, żeby z powrotem to podbić. Nie chciałem dłużej się bawić w ulepszanie tych diamentów, a znalazłem za sto czterdzieści pięć wonów znakomity diament, więc postanowiłem taki kupić i włożyć go do koła. Jako iż mam praktycznie dwa najważniejsze kamienie w kole, więc y, ulepszam właśnie szafiry, aby bić jakąś, no nie wiem, matówkę oczywiście, mityka. Bony to tam nic szczególnego. Fajnie, bo siedzi jeden. No a jakie bony? Może coś się przyfarci. No nawet spoko. Tym razem klikam antyki granatu. Oczywiście no na mityka. Nic szczególnego tu nie potrzeba. Może się uda uszlachetni, niestety nie powiodło się. Wiecie jak to jest z tym klikaniem. Czasami idzie wyjść na plus. No a czasami ta, wiecie, pazerność człowieka zgubi i może stracić podwójnie. Kolejna próba na mityka, czy tym razem uda się uszlachetni. No i fajnie siedzi, bony to tam nie mają znaczenia, no ale do P jest, więc spoko. Miałem trochę luźnych wonów, więc postanowiłem zakupić kilka antyków jadeitu, spróbować swoich sił. Może coś się przyfarci. Bony jakie chciałbym wkręcić w tego mityka to oczywiście H P. No i do P Z i odzysk w zupełności takie bony mi wystarczą. No a tym razem ostatni antyk nie powiodło się. No, coś tam powchodziło, nie? No ale oby teraz y, mityk jakiś fajny wszedł, tak jak powiedziałem bony wcześniej. Siedzą dwa. No a niestety bony do miksu, no to oczywiście na przejrzysty próba na stopniu jakości. Czy się uda uszlachetni, siedzi. Ja pierdzielę. Udało mi się ogarnąć kamyki. Oczywiście onyks, odpokryt, szycie, strzały, nic w zupełności innego nie potrzeba mi, bo to tylko na hydrę, blok nie jest tam potrzebny. No i takim właśnie sposobem mam już całe kółko na ninja. Fajnie, tak właśnie się prezentuje, możecie sobie zobaczyć. Lepszych bonów nie potrzebuję, no może jedynie ten szafir na jakiś znakomity, żeby te hity zwiększyć i to tyle. Do item shopu dodali promocję na rozszerzenie ekwipunku, no to oczywiście postanowiłem zakupić, rozszerzyć te E Q. No wiecie jak to jest, jak już raz masz to poszerzone, rozszerzone E Q, no to ciężko się gra. To samo jak i raz kupisz sklepik offline, no to już troszkę ciężko się odzwyczaić od niego. To samo jest i tutaj, więc otwieram cztery strony w E Q.
Na pewno w zupełności się przyda. No trochę to kosztuje, ale no powiem Wam szczerze, jest wygoda. Cztery klucze zabrakły, więc trzeba było dokupić. Nie wiem, jakoś chyba około stówki kosztuje to całe rozszerzenie. Nie wiem, nie mam pojęcia. No ale na szczęście udało się. Klucze dokupione, ostatni slot. Tak, no i fajnie, są cztery strony puste. No to można ładować teraz drop. Udało się zebrać kilka zmianek. Tak więc jak nie inaczej tasuję łuk Zodiaku. Potrzebny mi taki jest na bossa świata, ponieważ no w dzień trochę ciężko jest. Dużo tam ludzi się pizga o niego. A z takiego zodiaczka no to coś tam można zdziałać. trzydzieści trzy średnie, jakieś szycie. Pójdzie pewnie na handel, około pięciu wonów dostanę. Do item shopu dodali koło, z którego no głównie zależało mi na tych pierścionkach, odpałach. Wiadomo, no jak to jest z tym kołem, trochę skamerskie jest. Ciężko coś fajnego wylosować. No ale udało się. Udało się tam kilka pierścionków przekręcić. Niestety no na siedem dni tylko. No ale zawsze coś fajnie, ponieważ te pierścionki są do przypisania. Kiedy chcesz, możesz je przypisać. I to jest właśnie taki plus tego koła. No wiadomo, czasami można stracić coś, no ale tak jak i teraz udało się szatę aury trafić, a no trochę S M-ów poszło, jak najbardziej na plus. Znalazłem fajne sztylety, czterdzieści trzy średnie, siła pięć omdlenie. Te omdlenie, powiem wam, robi robotę na hydrze, bo ona się omdlewa wtedy, no i łatwiej się zbija. Niby tam mają jakieś bon, te sztylety sześć metki, ale to nie bon. Fajnie jakby jakaś wartość siadła, to oczywiście trzeba przetasować. No i niestety siedem metiny, szkoda tego miksować, no zostawiam. Jako już mam już te gotowe dziewiątki, postanowiłem kliknąć sobie sztylety podręcznikiem. No i udało się, czajcie to. Jak kupiłem dziewiątki za trzysta piętnaście wonów, to mi teraz ulepszyło te sztylety, nie? Ja pierdzielę. No ale fajnie, pierwsze zodiaki jakie zrobiłem. Wymieniam właśnie te sztyleciki, trochę tracę za szarfę taką, osiem średnich, szycie z ręka. No z pięćdziesiąt wonów tracę, no ale trudno się mówi, ale będę miał już jakąś tam nawet w miarę fajną szarfę. W końcu udało mi się znaleźć super naszyjniczek, bosy metki, taki jaki szukałem, z U S dziewięć. Oczywiście kupuję go, pięćdziesiąt wonów, no ale co zrobisz? I takiego właśnie będę pakował do tej swojej szataury, która wypadła mi w kole. Elegancko, kurde, zadowolony jestem.
No i gitara. Będzie nowa szata aury. Teraz tylko muszę ogarnąć tytankę N N O dwanaście z ręka. I będzie gitara. Wypasiona szata. Fajna. Powoli już zabieram się za ulepszanie tego taliku. Na razie na plus pięć. Ale nazbieram sobie więcej metali. No i chociaż na te dwadzieścia trzydzieści trzeba będzie go wbić. No ale z czasem zrobię. Kupiłem tarczę N N O dwanaście z ręki za dwadzieścia osiem won. Spoko cena, bo no ogólnie ciężko znaleźć taką tarczę. No to oczywiście teraz wypada ją przetasować. dziesięć zmianek. Trochę kosztuje, ale co zrobisz? Jest to już praktycznie ostatni item do wymiksowania. Oby tylko szybko siadło te wartość ataku. Fajnie jakby pięćdziesiątka weszła. No ale jak mniejsza będzie, to nie pogardzę. Wiadomo, no ale co zrobisz? Będę miksował, dopóki nic nie siądzie. Siadło tu niby na te bossy, ale zastanawiałem się, czy to coś tam daje. No ale niby ta wartość ataku więcej mi da. Znowu siadło te pięć na bossy, ale muszę mieć, no muszę mieć tą wartość ataku, bo dużo mi to da. A wiecie, chcę solować tą hydrę, więc wartość ataku jak najbardziej na plus. Kolejna paczka dziesięciu zmianek. Czy tym razem odda, czy nie odda? Moc lodu, jakieś obrażenia. Kurde, jest tak ciężko wam powiem wymiksować wartość ataku. Jest tak duża pula tych bonów. No, osiem wartości ataku. Nie no. No strasznie ciężko jest. No i niestety nie udało się. Kolejny pakiecik. No i czterdzieści wartości ataku. Zostawiam. Trzeci dodany bonus. dwadzieścia procent. <laughs> Wypada również pasek podkręcić. Na dziewięć oczywiście. Siedzi na osiem, elegancko. Z B S M. Strasznie jest ciężko ulepszyć ten pas. No ale udało się. No i to oczywiście na dziewięć będzie podręcznikiem. No to hop siup, podręcznik zakupiony. Pierwsza próba na dziewięć. Zaczarujmy, ok, nie. I siedzi, kurde, za pierwszym. A taki miałem problem, żeby go kiedyś ulepszyć. No i fajnie. Siadły buty na plus siedem, więc na osiem próbuję podręcznikiem Kowala oczywiście. Tak, no i kurczę, ale fajnie. Pierwszy raz mi ulepszyło te buty na osiem, na dziewięć. Na razie nie ulepszam, bo mam inne wydatki, a czego dowiecie się później w kolejnym odcinku.
No to w takim razie czas pokazać Wam, jak radzi sobie ninja na hydrze. No zbijam ją solo, powiem Wam szczerze, ale trochę to mija się z celem, ponieważ trzeba strasznie dużo odpał mieć, żeby zbić ją bez duszy, oczywiście. No ale udało się zbić ją. No jeszcze dodam, że ninja nie ma skończonego, skończonego biologa, więc po dziewięć dwa, dziewięć cztery biologu łatwo będzie solować tą hydrę, a aktualnie sobie no pizgam ją tylko pod końcówką tam, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści duszy kliknę, no i tyle, i jakoś sobie tam schodzi, nie? No fajnie, bo ponieważ teraz to powiem wam szczerze, kasa idzie jak głupia, tak średnio z każdej hydry, no idzie tak z wona zarobić, no to tak trzy wony na godzinę idzie wyciągnąć. No ja tam jak na razie sprzedaję te skrzynki, ponieważ kasa mi jest potrzebna, a na co to dowiecie się w kolejnym materiale, ale powiem wam, że będzie grubo, nie ma lipy, będzie konkre-, konkretny zarobek. Udało się w końcu wyrwać z tego Jotuna, cieszę się, ponieważ no ile można było robić ten dungeon. No jakiś rok spokojnie robiłem, latałem go non-stop codziennie, a teraz przerzucam się na hydrę. No to powiem wam, że aż się chce zarabiać tą kasę. Teraz moim takim celem będzie ubranie Likana. Mam na myśli wyborną alchemię. Całe koło zrobić. No i oczywiście ruszyć na tą Joharę. Kolejnym moim celem na grę jest wysolowanie Alastora. Zobaczymy, ile to zajmie. No ale trzeba być pozytywnej myśli, nie? Tak jak i miałem cel Hydra, usolowałem Hydrę, więc teraz kolejny właśnie mój taki osobisty cel jest to zbicie Alastora oczywiście. Myślę, że teraz będą ciekawsze troszkę te odcinki. Będzie się więcej działo, coś nowego, jak i dla mnie coś nowego, jak i dla was. Nowa mapa, nowy kontynent, więc będzie fajnie. Mało ludzi pokazuje takiego materiału na YouTubie, więc postaram się wam go dostarczyć. Zobaczycie, co tam się dzieje, co takiego trzeba mieć. No i myślę, że będę się dobrze bawił, jak i wy. Powoli też czas zacząć zabierać się za jakieś E Q do P V P, poskromić pewne osoby, pokrzyżować im plany. Możecie doradzić, jaką postać lepiej zrobić pod P V P, ninja.
Likana czy też Bema. Nie, możecie napisać jakieś propozycje oczywiście w komentarzu. No i to tyle, nie? Tak jak widzicie, udało się usolować hydrę. Oczywiście przebieram się na drop przedmiotów, bo coś tam to daje. No powiem wam szczerze, że z tym dropem oczywiście e, zauważyłem, że lepiej lecą te zmianki czasami, no i jak i te ebonitowe skrzynki. No i tyle. No i tak właśnie się prezentuje drop. Tu właśnie wam pokażę, w jakim ekwipunku zbijam hydrę. Ogólnie nie pokazałem tego, nie nagrałem. Jak kupiłem naszyjnik. Naszyjnik pięć na bossy, którego wcześniej stasowałem. Była to okazyjna cena, więc na szybko kupowałem. Dałem za niego sto dwadzieścia wonów, a jest warto około dwieście. No i bransoletkę, którą kupiłem za sto dziesięć wonów na melej. No może będę latał tą melej, ale tak szczerze, no nie chce mi się. No i to by było na tyle w tym odcinku. Mam już bardzo dużo, praktycznie skończony odcinek kolejny, więc jeśli zostawicie jakąś łapkę, to co, czy coś, komentarz, miło będzie. No i na pewno szybciej wstawię jak ten odcinek. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie i cześć.